Cześć ludziska, witam. No, chciałbym wam tutaj przedstawić, jak mi się tutaj, jak sobie tutaj robię odwróconą osmozę do mojego baniaka. Jest to tak, zwykła osmoza, tam jakieś, nie wiem, sto dwadzieścia złotych. Do tego drugą osmozę dokupiłem jeszcze. Tak, tu mamy wejście słuchawki, filtr sobie zasuwa. Tutaj mam zaworek, który zamykam, jeśli już nie używam. Idzie tu przez jeden filterek, potem tu przez drugi. Zasuwa na pierwszą osmozę, to jest G P sto. I tu mamy wylot już czystej wody R O przez trójnik. A to zaraz wrócimy do tego. I tu leci odpad. I odpad jest podłączony pod drugą osmozę G P siedemdziesiąt pięć. Zasuwa sobie tędy i łączy się z pierwszą osmozą przez trójniczek, cyk, i tu wychodzi już normalnie, idzie sobie do baniaczka czysta woda. A tu mamy odpad. Od, przez odpad, odpad, odpad mam podłączone dwa dławiki. Pierwszy to jest pięćset pięćdziesiąt, drugi jest czterysta pięćdziesiąt. No, odwrót miałem podłączone, coś tam nie tak mi wychodziło na pomiarach wody, było coś słabo. A jak wróciłem, odwróciłem to, to było już naprawdę fajnie. Mam tu zaworki powstawiane. Jeśli nie używam, cyk, zakręcam, żeby osmoza nie wyschła. Ogólnie jestem zadowolony z tego patentu. I tam wyczytałem w necie, to tam ktoś tak robił. No i powiem wam, że to się sprawdza, naprawdę, bo kiedyś też miałem wystawione na grupie jakiejś tam akwarystycznej, tam, że o Jezu, tam jakieś znawcy mi się tam odzywano. No każdy ma tam swoje zdanie, wiadomo, że to tam, że to tak nie działa. No to dobra, no nie działa. Może kogoś nie działa, u mnie działa, jestem zadowolony. Bardzo mało odpadu mam. Zasuwać sobie, woda zasuwa. W dwadzieścia minut mi się około, dwadzieścia minut się robi jeden baniaczek dziesięciolitrowy. Normalnie są straty chyba trzy do jednego. Ja podejrzewam, że u mnie jest jeden do jednego, tak bez żadnej pompy wspomagającej. Leci sobie fajnie. Zadowolony jestem. Heh. Dobra, co tutaj nie wiem, no to pokażę wam. Bo mój taki patencik jeszcze to, to mam <laughs> zrobione z baniaczkami, żeby tam z nimi co chwilę nie latać, co dwadzieścia minut. No tak co godzinę sobie tu przychodzę, zlewam to wszystko i tu mam zaznaczone, gdzie jest dziesięć litrów w każdym baniaku. No do fulla tam wychodzi dwanaście, ale każdy baniak zaznaczony jest i tak nalewam do miarki i jest wszystko ok.
Odpadu wam tam nie będę wyciągał. Moja magiczna łyżeczka tutaj jest. Trochę bateria mi się tu rozwaliła. Jeśli to wyciągnę, to mi tu woda leci trochę. Tak, dlatego niech tak jest. Baterię kupiłem nową, tylko muszę ją wstawić. Nie mam na razie na to czasu. <laughs> Praca, dom, wszystko zajmuje czas i akwarium oczywiście. No, tak to wygląda, jakby ktoś chciał zobaczyć. Tu jest wejście. Zasuwa. Cyk, tu. Na drugi filterek. Tak, tu idzie. I wychodzi tu. Leci na osmozę pierwszą. Przelatuje przez osmozę. Tu idzie na trójniczek. Tu jest odpad. Odpad zasuwa tu. Tutaj idzie. Do drugiej osmozy G P, G P sto, G P siedemdziesiąt pięć. Na G P siedemdziesiąt pięć idzie tu. Wraca sobie wodą do, do trójniczka. Z dwóch połączone w jedno. Cyk i zasuwa sobie tutaj do baniaczka. A tu mamy odpad. Jak widzicie, dławik pierwszy pięćset pięćdziesiąt, drugi czterysta pięćdziesiąt. I końcowy zaworek zamykamy, kiedy już nie używamy, żeby nie wyschło. No. I tutaj taki mamy sobie wyprowadzony. Z pierwszego baniaczka się napełni do drugiego, <laughs> drugiego, do trzeciego. Przychodzę, wlewam to wszystko i jadę. Następny. Moment, mam sobie wodę narobioną. Tu przygotowałem wam baniaczek, znaczy ten kubeczek taki litrowy. Pokażę wam, jaki to czas jest potrzebny, żeby wytworzyć tutaj z niego litr tej naszej osmozy. O, tak to zasuwa, zobaczcie. Odpadu nie będę wyciągał, bo tam mam włożony, ale myślę, że to wam wystarczy. No dobra, zaczynamy start. To jest ile? pięć dwadzieścia weźmiemy. Jest. Ile się napełnia do literka. Sorry, tak trzęsie to z łapy. Idzie sobie. Mamy prawie trzysta mililitrów. trzysta już jest. Idzie sobie, idzie. Leci sobie ta nasza osmoza.
No, wychodzi minuta teraz jest. To wychodzi pół litra na minutę. Tyle by to wychodziło. No, poczekamy do równego litra. Mm, leci, leci, leci. No jeszcze trochę i mamy litr. By wychodziło tak w dwie minuty litr wody. Tak? Będzie się zgadzało? Polecam takie rozwiązania, naprawdę. Chyba że ktoś tam ma naprawdę jakieś wygórowane, tam chce mieć tą wodę jakoś nie lepszą, ale to co ja mam, zaraz pomierzymy, ja to mam miernik, ja wam pokażę, jak to tutaj wychodzi. Mam akwarium na tym już tyle czasu, że... No, teraz mamy już dwie minuty. No, dwie minuty. Mamy sto dwadzieścia, sto trzydzieści sekund litr tego. Dobra, to możemy tu z powrotem, jak sobie tu leci. No, i tak to jest, to jest litr, zobaczcie. No dwie minutki licząc, licząc dwie minutki litr tego, tej wody. No, no dobra, postawimy to tu. Będzie widać? Nie przewróci się? Nie, bo nie chciałbym tego tutaj wycierać. <laughs> No dobra, teraz zobaczymy, weźmiemy miernik. Proszę bardzo. I sprawdzimy, ile nam tu wychodzi tego. Pyk, włączamy. P P M daje nam jedenaście P P M. Tak? Proszę, widać? Widać. jedenaście P P M. Tyle nam daje dwóch osmos. No dobra, to weźmiemy, wyczyścimy, przełączymy na yy, mikro. Ile nie mamy tu mikrasów? Pokaże nam dwadzieścia jeden. Hmm, dużo coś. Wcześniej było mniej. Nie wiem. No dobra, może tak się już trochę zużyła. Ale nie jest dobre, nie jest źle. Tak to wygląda u mnie. Jeszcze raz zobaczymy.
No teraz pokazuję dwadzieścia. Czekajcie. Chwilę. Przyciśnijmy. Przyciśniemy tutaj. Jeszcze raz. Zobaczymy teraz. I dycha teraz dziesięć pokazuje. Wcześniej było sześć. Nie wiem, może... Nie, będzie dobrze. Cyk, ciśnimy. Przełączamy na mikro. Jeszcze raz. O, dwie dyszki wychodzi. No tak to u mnie wychodzi, tak no. No możecie sobie zobaczyć, jak tam u mnie baniak wygląda. Ja, ja nie narzekam. Dla mnie wygląda fajnie. Tą wodę cały czas tak robię. Już od dłuższego czasu. Wszystko rośnie. Wszystko jest fajnie. Komuś się podoba taki patencik, niech sobie zrobi. Wodę przelejemy tutaj do baniaczków, żeby tam zawsze litr do przodu, prawda? Dlaczego mamy to wylewać? Myślę, że jakbym to osmozą drugą wymienił, to by było lepsze, bo ona jest trochę ta siedemdziesiątka piątka jest wylatana. Ale na razie tak jest. Niech tak jest, sobie śmiga. Wszystko rośnie, wszystko żyje. Parametry wody w akwarium znakomite. K H, G H takie jakie chcę, takie mam. I jest ok. No. Tyle co wam chciałem tu pokazać. Lecę, bo ten kumpel wystawił streama, trzeba tam do niego zerknąć. Co tam za pogaduchy lecą. No, jakby ktoś chciał, niech sobie tak sobie tu popatrzy jeszcze raz na filmiki. Zrobi sobie tak. Polecam naprawdę. Jeśli ktoś nie ma jakichś tam nie wiadomo wygórowanych yy, no, parametrów wody, no to może sobie tak to zrobić. Podejrzewam, jakby były dwie nowe osmozy, to by było jeszcze lepiej, bo one tak już trochę wyszmigane są. Niedługo będę musiał, widzę, że będę musiał wymienić. No, wymienimy na dniach. Kupimy nowe. Ale takie parametry to tutaj są te. To nie, nie, nie ma żadnej tragedii, myślę. Na, na moje potrzeby. No, jak się podobało filmik, dawajcie łapę w górę. Subik mile widziany. Trzymać się. Do zobaczyska następnego, następnym razem. Coś trzeba będzie wymyślić, jakiś filmik nagrać o czymś. Może nagram o nawożeniu. Jak nawożę mój baniaczek, czym nawożę, jakie podłoże. No, tam w sumie już mówiłem chyba o jakim podłożu. To. Ale te pierwsze filmiki to No nic, to trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że się podobało. Woda sobie tu będzie lecieć. Dzisiaj myślę około siedemdziesiąt litrów dzisiaj zrobię, bo już to mam narobione czterdzieści, także do podmiany zawsze walę sto dziesięć litrów na mojej cztery, na moją czterysta brutto. No dobra, trzymać się, cześć.